Cześć widzowie! A w dzisiejszym odcinku z Polish Car Driving pokażę Wam parę ciekawostek, czy ABS i kontrola trakcji faktycznie mają sens, no i oczywiście dacie subika i lajka. Lecimy z filmikiem. Na początku zaczniemy sobie od ciekawostek. Pierwszą ciekawostką, którą Wam pokażę, jest taki zegar, który znajduje się w lesie. Najpierw startujemy ze Sławna i żeby do niego dojechać, jedźcie tak jak ja na filmie. Gdy już jesteśmy na miejscu, musimy właśnie tutaj zaparkować na takim, nie wiem, przystani. No i później idziemy oto w ten las. No i wystarczy dobrze poszukać. Ja akurat dokładnie nie pamiętam, gdzie to jest. Jak znajdę, to wam pokażę. Dobrze, tak. Znalazłem taki stoper. Nie działa on niestety, nie wiem dlaczego. Może on był kiedyś postawiony, jakby miał być jakiś event, ale nie został użyty. Może za niedługo słyszałem, że będzie event OG, ma być w następnym tygodniu. Może będzie wtedy użyty, na razie nie działa, więc nie wiemy. A jeżeli by ktoś chciał wiedzieć dokładnie, gdzie on jest, to tutaj macie ten stoper, a tutaj jest moje zaparkowane auto. Teraz trzecia ciekawostka, czyli ostatnia, jak wejść na dach tego budynku w Sławnie. Jeżeli wyjdziemy z tego budynku, tutaj mamy o taką tabliczkę jakąś informacyjną. Wchodzimy na tego kwiatka, później na tą tablicę. Trzeba odpowiednio skoczyć. Jak widzicie, jesteśmy już na dachu Sławno Auto. Więc teraz przechodzimy do następnej części filmu, czyli sprawdzamy, czy ABS i kontrola trakcji faktycznie ma sens. Oczywiście w Polish Car Driving, bo w prawdziwym życiu no nie ma tu czego kwestionować. A więc żebyście wierzyli, tutaj mam włączoną kontrolę trakcji i ABS. A więc teraz jedziemy i zobaczymy na takiej krętej drodze. Będziemy z dużą prędkością skręcali i zobaczymy, czy ABS ma sens. A jakby ktoś pytał, to jest Audi E3 w Quattro. No dobrze, a więc jedziemy. Rozpędzamy się do w miarę takiej normalnej prędkości. O, już jest 100 na godzinę. Jeszcze trochę.
Chwilka. O, i teraz szybko skręcamy. No i widać, auto bardzo łatwo wchodzi w poślizg. No i o, parkowanie. Czyli jak widać, ABS ma sens. Teraz Wam pokażę porównanie do włączonego ABS-u. Dobrze, teraz jedziemy znowu audicą naszą. Widać, że wszystko jest włączone. No i o, wywiało nas do Darłowa. A więc teraz i tak przejedziemy się na jakąś w miarę prostą drogę. Tutaj wydaje mi się, że o, jest. Spędzamy się, dobra, 100 na godzinę. O, i skręcamy.
We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's
Jak widać, i tak wpadamy w poślizg, ale jest to z tym spowodowane, że zrobiłem bardzo długie, znaczy w sensie szeroko skręcałem, więc potwierdzam, ABS w Polish Car Driving ma sens.